Dlaczego niektórzy po masce do włosów zalecają jeszcze odżywkę do spłukiwania? Niektórzy twierdzą, że odżywka zamyka łuski włosów, a maska nie. Nie jest to prawda, bo zarówno maski, jak i odżywki do włosów zawierają składniki, które wygładzają łuski włosa, obok składników, które zmniejszają tarcie, plątanie i elektryzowanie. Nakładanie więc jednego i drugiego podczas jednego mycia jest zbędne. Dlatego przy najbliższym myciu wybierz albo maskę, albo odżywkę, najlepiej taką, po której Twoje włosy wyglądają dobrze. Zaznaczam też, że cały czas mówimy o produktach do spłukiwania, czyli podobnie działających, które podobnie się aplikuje. I tak, możesz po każdym myciu nakładać maskę, jeśli Twoje włosy po niej lepiej wyglądają. A jeśli masz dobrą odżywkę do włosów i Twoje włosy nie są zniszczone, to nie musisz stosować masek wcale. A Ty używasz po każdym myciu maski czy odżywki do spłukiwania? Ja od lat używam masek do włosów zniszczonych, ponieważ mam rozjaśnione włosy i też lubię, jak moje włosy są gładkie i dociążone, a taki efekt uzyskuję najczęściej tylko maskami. Bardzo dobrym pomysłem jest testowanie najpierw próbek masek lub odżywek w takich saszetkach, ponieważ tutaj w tym typie produktu już po dwóch, trzech myciach jesteś w stanie się zorientować, czy ten produkt jest dla Ciebie. Ja zazwyczaj po dwóch użyciach już wiem i trzeciej szansy nie daję.